Więc kochani, witajcie. Jesteśmy na terenie IEM-u. Weszliśmy po mordędze, po długiej męczarni związanej z kolejką. Zobaczymy, jak to tu wygląda. Widzę, że dość ciekawie. Tak, no dużo ludzi na razie nie ma, jeszcze nie wchodzą wszyscy. Tylko niektórzy, czyli bilety na razie wchodzą. Wchodzą też cosplaye tacy jak ja. Mamy tu stoisko Titanfall, jak widać. Fajnie. Titanfall dobra gierka, ludzie. Widać, że się dobrze bawią, się ma.
No.
Jest nasz kolega Muznier. No i ogarniamy. Inne stoiska zobaczymy.
Bo tam jest blokada, więc.
Luz. O, mamy listę. WSTI widzę, proszę bardzo, pięknie.
Ja wiem, co to jest.
Mamy War Thunder. Jest War Thunder. Nie mogło tego zabraknąć. Dobra giercoka. Co my tutaj dalej mamy? Co to jest? LOL. LOL, oczywiście, Lola. To Lola brak to wstyd. Lola brak to wstyd. Sprzęt komputerowy, jak widać, jest kolejka przed drzwiami też. Tu mamy wyścigi, tu mamy formułę.
Coś mała ta kolejka już przed wejściem.
O, mamy formułę. Dlaczegoż by nie? Oficjalne gadżety ESL-owskie. Gdzieś ty się stracił?
Ja plecak może wezmę, co?
Jak chcesz? Ja obchodzę cały spodek.
Ale gdzie ten, gdzie mamy to miejsce? Bo się jakieś szatnie dostać, czy coś.
Ja nie mam żadnej szatni, bo ja cały czas przecież tak chodzę. Oczywiście mamy inne gadżety, myszki, podkładki, klawiatury, koszulki.
No.
Potrzymaj chwilę.
Tu co my tu posiadamy? Tu też posiadamy Lola. Jak widać, posiadamy Lola. I kolejne stanowiska z grami. Kolejne stanowiska, co my tu mamy? Dalej LOL, pełno stanowisk z LOLem. Jakieś zawody? Podejrzewam.
Tak. Jacek dał dupy, na niego
Nie wiem, nie znam się. Oczywiście fotografowie, media oczywiście są. Mamy stanowisko z tabletami i innymi sprzętami. Kolejne oczywiście. Widać tu nie byle jakie sprzęty są. Jest pierwsza scena. Dlaczego by nie zobaczyć? Jesteśmy. Mamy pierwszą scenę.
Można idzie?
Jasne. A więc znajdujemy się na stoisku Titanfall. Spuścimy komuś pierdol za niedługo i wygramy koszulkę jakąś. Mam nadzieję.
O ile będzie połączenie.
Trzymajcie kciuki. Więc panowie, znajdujemy się, drodzy widzowie, znajdujemy się na widowni jako jeden z widzów. Patrzymy na powitanie oficjalne, otwarcie IEM-a. Widzimy to na telewizji, mam nadzieję, że widzimy. Widzimy. Bóg zapłaci, dobry człowieku. Znajdujemy tutaj się również i widzimy pełno różnych stanowisk gier, StarCraft, LOL, wyścigi, widać symulator, kolejki oczywiście są, bo to atrakcje, stanowisko.
Brawo, punkt dla ciebie. O, to było ex aequo. To dla was dwójki czy nie? Dla was dwójki kolejne pytanie. Ile jest kompów oddelegowanych do tej gry? A, znowu równocześnie. Kolejne pytanie. Okej, który z kolei turniej tej gry dzisiaj prowadzimy? Tej drugiej gry. Ty już nie możesz, ty odpadłeś w ogóle na początku.
Co to mamy za grę?
W tym pytaniu. Który turniej? Pierwszy, drugi czy trzeci? Pierwszy czy drugi?
Okej, dziękuję.
Proszę bardzo. Pierwszy.
Mamy też jest symulator, proszę bardzo, symulator.
Brawo, punkt dla ciebie. Świetnie. Okej, wracamy do bota teraz. Jak się nazywa
Widać, ludzie się bawią dobrze. Konkursy są prowadzone.
gracz bota, który tutaj jest z nami na IEM-ie, prowadzi turniej.
Możemy przetestować pełno sprzętu. Mamy, widać, formuła jest. Piękne panie tutaj pomagające na stanowiskach. Pełno strzelanek.
Proszę bardzo.
Tablety, telewizory, laptopy. Mamy Lola kolejnego.
Pro Evolution Soccer mamy tutaj FIFA. Jest kolejny, mamy tutaj, widzimy jakieś stanowiskie.
Tak, ręce w górę.
Kolejne konkursiki mamy. Otwieramy. Mamy tam StarCrafta mieliśmy. Tu mamy kolejne gry. No więc tak. Mamy za sobą już bite 2 godziny, o ile nie więcej, cosplayowania i chodzenia. Mamy obiadową przerwę. A więc to był AdHd. Krótka relacja z IEM-u. Się zbieramy. Moim zdaniem udana impreza. Bardzo pozytywnie. Trochę problemów było, ale tak pozytywnie. Virtusi wygrali. Trzymajcie się, do zobaczenia.